Nazywam się Kazimierz Jastrzębski. Mam dwadzieścia osiem lat i mieszkam w Katowicach. Moje życie jest proste i przewidywalne. Pracuję jako inżynier w fabryce samochodów, a wieczorami biegam w parku. Nie jestem kimś szczególnym. Nie piszę książek, nie prowadzę wykładów, ani nie dążę do sławy. Jestem zwykłym człowiekiem, który wiedzie spokojne życie. Wszystko zaczęło się w jeden zupełnie zwyczajny wtorek. Wstałem o szóstej rano, jak zawsze. Wypiłem herbatę, szybko zjadłem śniadanie i pojechałem tramwajem do pracy. W fabryce dzień minął jak zwykle. Kontrola produkcji, kilka spotkań z zespołem, a potem powrót do domu. Wieczorem umówiłem się z kolegami na zajęcia sportowe w lokalnej sali gimnastycznej. Była to cotygodniowa inicjatywa, która miała pomóc nam wszystkim zadbać o formę. Tego dnia postanowiłem się sprawdzić. Dziś przebiegnę więcej okrążeń niż kiedykolwiek, pomyślałem. Byłem pełen energii i zapału. Na początku wszystko szło dobrze. Biegłem równym tempem. Słyszałem rytmiczny stukot butów o parkiet i rozmowy kolegów w tle. Nagle poczułem coś dziwnego, jakby ciężar spadł mi na klatkę piersiową. Zatrzymałem się, próbując złapać oddech, ale powietrze jakby nie chciało wpłynąć do płuc. Kazik, wszystko w porządku? Zapytał Marek, jeden z moich kolegów, podchodząc do mnie. Nie byłem w stanie odpowiedzieć. Czułem, jak moje nogi słabną, a świat wokół zaczyna wirować. Usiadłem na podłodze, próbując się uspokoić, ale to nie pomagało. Moje serce biło nierówno, jakby zaraz miało się zatrzymać. Marek krzyknął coś do innych, ale jego głos stawał się coraz bardziej odległy. Potem wszystko zgasło. Nie było bólu, nie było strachu, tylko ciemność. Przez chwilę miałem wrażenie, że czas przestał istnieć. To była dziwna cisza, zupełnie obca, a jednocześnie kojąca. Czułem, jakbym unosił się w tej ciemności, oddzielony od wszystkiego, co znałem. Nie wiedziałem, co się dzieje, ani dokąd zmierzam, czy to był koniec, czy to tak wygląda śmierć? Pytania przemykały mi przez głowę, ale odpowiedzi nie nadchodziły. Byłem zawieszony w pustce, bez poczucia czasu ani miejsca. I wtedy nagle otworzyłem oczy. Ale to, co zobaczyłem, nie było moją salą gimnastyczną. Kiedy otworzyłem oczy, świat, który zobaczyłem, był zupełnie inny. Nie znajdowałem się już w sali gimnastycznej, ani nawet w miejscu, które mogłem rozpoznać. Wokół mnie roztaczała się sceneria, która wyglądała jak żywcem wyjęta z koszmaru. Niebo było ciężkie, przyciemnione od chmur, które zdawały się unosić nisko nad ziemią. Zamiast deszczu z góry opadały drobne cząstki popiołu, tańcząc w powietrzu jak smutne, nieme świadectwo jakiejś tragedii. Podniosłem się ostrożnie z ziemi, próbując zrozumieć, gdzie jestem. Moje ciało wydawało się lekkie, ale w głowie czułem zamęt. Wokół widziałem ruiny, zniszczone budynki, przewrócone latarnie, samochody porzucone na ulicach, jakby mieszkańcy tego miejsca musieli nagle uciekać. Coś było tutaj nie tak. Brakowało jakiegokolwiek dźwięku.
Nie słyszałem ani wiatru, ani krzyków, ani odgłosów życia. Cisza była przytłaczająca. Przeszedłem kilka kroków, stąpając po popękanym asfalcie. Każdy krok wydawał się niesamowicie głośny w tej ciszy. Czy to jakiś sen? Pomyślałem. Zacisnąłem pięści, starając się skupić. Dotknąłem dłonią ściany jednego z budynków, który wyglądał jak ruina dawnego sklepu. Beton był zimny, pokryty sadzą i kurzem. Wszystko to wydawało się zbyt realne, by być snem. W miarę jak szedłem dalej, dostrzegałem coraz więcej szczegółów. Na poboczu leżała dziecięca zabawka, mały miś z oderwanym uchem. Obok niego stary rower z wygiętym kołem. Zatrzymałem się na chwilę, czując, jak ciężar tego miejsca zaczyna mnie przytłaczać. Co się tutaj wydarzyło? Gdzie się wszyscy podziali? Po chwili zauważyłem coś na horyzoncie. Z daleka trudno było to rozpoznać, ale wydawało się, że ktoś tam stoi. Postać była niemal nieruchoma, a jednak wyróżniała się na tle tej zniszczonej scenerii. Zacząłem iść w jej kierunku, przyspieszając kroku, jakby obecność tej osoby mogła w jakiś sposób wyjaśnić, co się dzieje. Kiedy zbliżyłem się na tyle, by dostrzec więcej szczegółów, zamarłem. To, co zobaczyłem, było surrealistyczne. Przede mną stał mężczyzna ubrany w nieskazitelnie białe szaty. Jego ubranie było nienaturalnie czyste w porównaniu do otaczającego go brudu i popiołu. Miał spokojną twarz, na której malował się wyraz głębokiego zrozumienia i współczucia. Jego oczy zdawały się przenikać mnie na wskroś, jakby znał każdą moją myśl i emocję. Nie odezwał się ani słowem, ale jego spojrzenie mówiło wszystko. Poczułem, jakby przemawiał do mojego serca, a nie do umysłu. W jego oczach widziałem smutek, ale także coś jeszcze, pewną nadzieję, której nie potrafiłem zrozumieć. W końcu, po chwili milczenia, uniósł dłoń i wskazał na mnie, a potem na ruiny za sobą. Nie padło ani jedno słowo, ale zrozumiałem jego przesłanie. Musisz zobaczyć, powiedział. Ale nie usłyszałem tego głosem. To było coś głębszego, bardziej pierwotnego. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, zniknął, a ja znów zostałem sam. Nie wiedziałem, jak długo stałem w miejscu, patrząc na pustkę, którą pozostawił po sobie mężczyzna w bieli. Jego słowa, czy raczej to, co poczułem, wciąż rozbrzmiewały w moim umyśle. Musisz zobaczyć. Ale co dokładnie miałem zobaczyć? Dlaczego ja? Pytań było zbyt wiele, a odpowiedzi wciąż nie nadchodziły. Zanim zdążyłem się otrząsnąć, wszystko wokół mnie zawirowało. Świat, który dopiero zacząłem poznawać, zaczął się rozpadać, jakby ktoś przewracał strony książki zbyt szybko. Zamknąłem oczy, próbując się uspokoić, ale uczucie dezorientacji nie ustępowało. Gdy znów je otworzyłem, byłem gdzieś indziej. Znalazłem się w pomieszczeniu, które przypominało centrum dowodzenia.
Wokół mnie stały rzędy monitorów, paneli kontrolnych i ludzi w mundurach. Wszystko było niesamowicie zaawansowane technologicznie. Światła migotały, wskaźniki pulsowały, a na ekranach wyświetlały się dane, których nie potrafiłem zrozumieć. W powietrzu unosiła się napięta atmosfera, jakby coś wielkiego miało się zaraz wydarzyć. Podszedłem bliżej, próbując zrozumieć, co się dzieje. Na jednym z ekranów zauważyłem mapę świata z kilkoma punktami oznaczonymi czerwonym kolorem. Nie wiedziałem, co to oznacza, ale mogłem wyczuć, że nie było to nic dobrego. Zagrożenie wykryte! Rozległ się nagle głos kobiety w uniformie, która siedziała przy jednym z paneli. Jej ton był stanowczy, ale widać było, że próbuje ukryć panikę. Potwierdzić lokalizację, odpowiedział jej mężczyzna w stopniu dowódcy, który stał nieopodal. Miał twardą twarz i oczy pełne determinacji. Jego głos brzmiał zimno, jakby był przyzwyczajony do podejmowania trudnych decyzji. Zanim zdążyłem się zorientować, o co chodzi, na jednym z monitorów pojawił się obraz pocisku balistycznego. Na dole widniał podpis: zagrożenie nuklearne, czas do uderzenia zero trzy czterdzieści siedem. Zamarłem. Czy to, co widzę, naprawdę się dzieje? Czy to jakiś sen? Czy rzeczywistość? Nie mogłem znaleźć odpowiedzi. Co robimy, panie komandorze? Zapytała młoda kobieta z wyraźnym strachem w głosie. Dowódca przez chwilę milczał, a potem spojrzał na wszystkich wokół siebie. Nie mamy wyboru. Musimy odpowiedzieć, powiedział twardo, sięgając do panelu kontrolnego. Jego palce zawisły nad czerwonym przyciskiem, który wydawał się symbolizować kres wszystkiego. Krzyczałem, próbując go powstrzymać, ale nikt mnie nie słyszał. Mój głos był jakby odcięty od tego miejsca, a moje ciało wydawało się niewidzialne. Mogłem tylko patrzeć, jak dowódca naciska przycisk. Chwilę później na ekranach pojawiły się obrazy wystrzelonych rakiet. Ich smugi przecinały niebo z przerażającą precyzją. Nie minęło wiele czasu, zanim pierwsze eksplozje wstrząsnęły ziemią. Na ekranach widziałem miasta ginące w płomieniach. Ludzie uciekali w panice, ale nie było dokąd uciec. To był koniec, koniec świata, który znałem. W tym momencie wszystko zamarło. Znowu poczułem to dziwne uczucie, jakby czas stanął w miejscu. A potem, jak wcześniej, świat wokół mnie rozpadł się, a ja zostałem przeniesiony gdzie indziej. Kiedy wszystko wokół mnie przestało wirować, znalazłem się w przestrzeni, która odebrała mi dech w piersiach. Nie byłem już na ziemi. Stałem w czymś, co przypominało próżnię, a przede mną rozciągał się ogromny, niewyobrażalnie piękny widok ziemi. Widok z kosmosu. Nasza planeta wyglądała jak delikatna kula, pulsująca życiem i kolorami, błękitem oceanów, zielenią lasów i światłami miast, które migotały jak gwiazdy. Ale ta harmonia nie trwała długo. Na powierzchni ziemi zaczęły pojawiać się czerwone punkty, Jeden po drugim coraz więcej. Każdy punkt oznaczał eksplozję, każdy oznaczał kolejną niszczącą falę śmierci i zniszczenia. Patrzyłem, jak te punkty rozprzestrzeniają się jak ogień trawiący suchą trawę, zacierając granice państw i niszcząc wszystko na swojej drodze. Nie byłem sam. Obok mnie, jakby znikąd, znów pojawił się mężczyzna w bieli. Stał obok mnie w całkowitym milczeniu, patrząc na to, co działo się na planecie. Jego twarz była spokojna, ale w jego oczach widziałem ogromny smutek. Dlaczego to widzę? Spytałem, nie spodziewając się odpowiedzi. Moje własne słowa wydawały się dziwnie ciche w tej nieskończonej przestrzeni. Mężczyzna spojrzał na mnie, a jego spojrzenie przeniknęło mnie na wskroś. To nie jest twoja przyszłość, powiedział, ale w jego głosie była nuta żalu. To jest to, co może się stać. To, co ludzie tworzą swoimi wyborami. Nie rozumiałem. Ale dlaczego? Dlaczego to widzę? Dlaczego ja? Jego odpowiedź była równie spokojna, co bolesna. Bo możesz to zmienić. Każdy z nas może, ale większość wybiera, by patrzeć w inną stronę. Patrzyłem na ziemię, która była teraz pokryta cieniem. Kolejne eksplozje gasły, ale światła miast również zaczęły zanikać. Zamiast nich na powierzchni ziemi pozostawała ciemność. Planeta, która jeszcze chwilę temu tętniła życiem, stała się zimna, martwa. Miliony istnień zostały zredukowane do niczego, a w przestrzeni kosmicznej panowała cisza. To wszystko jest wynikiem, zacząłem, ale on dokończył za mnie. Egoizmu, dumy, żądzy władzy i zemsty. Wszystko zaczyna się od najmniejszych decyzji, od momentów, kiedy człowiek wybiera własny interes ponad dobro innych. Stałem tam, nie wiedząc, co powiedzieć. Zrozumiałem ciężar jego słów, ale czułem się bezradny. Jak ja, zwykły człowiek, mogłem cokolwiek zmienić? Mężczyzna w bieli odwrócił wzrok od ziemi i spojrzał na mnie. To, co widzisz, nie musi się wydarzyć, ale żeby tak się stało, każdy musi zacząć od siebie. I wtedy, tak jak wcześniej, zniknął. A ja zostałem sam, unosząc się w tej ciszy, patrząc na ziemię, która przestała istnieć w takiej formie, jaką znałem. Kiedy zniknął, poczułem znajome uczucie. To samo, które towarzyszyło mi, gdy świat wokół zaczynał się zmieniać. Wszystko znów zawirowało. Tym razem wylądowałem na ziemi, ale była to zupełnie inna rzeczywistość. Krajobraz, który mnie otaczał, wyglądał jak wizja apokaliptyczna. Ziemia była wypalona, pokryta popękanym asfaltem i suchym pyłem. W powietrzu unosił się zapach spalenizny, a każdy krok wzbudzał małe kłęby kurzu. Spojrzałem w dal. W oddali widziałem ruiny.
To, co kiedyś musiało być miastem, teraz było zbiorem szkieletów budynków. Ziemia była niemal pozbawiona życia, a jedyne dźwięki, jakie słyszałem, to sporadyczne podmuchy wiatru, niosące ze sobą ciszę, która zdawała się krzyczeć o bólu i stracie. Po dłuższej chwili dostrzegłem ludzi. Nie było ich wielu, może kilkanaście osób, poruszających się powoli, ostrożnie, jakby każdy krok mógł być ostatnim. Twarze mieli wychudzone, pełne zmęczenia i desperacji. W ich oczach nie było nadziei, jedynie strach i rezygnacja. Podszedłem bliżej, próbując zrozumieć, co się dzieje. Grupa zatrzymała się przy czymś, co wyglądało na resztki samochodu. Wyglądali, jakby walczyli o to, co mogli z niego wydobyć. Może paliwo, może narzędzia. W pewnym momencie między dwoma mężczyznami wybuchła kłótnia. Słowa szybko zamieniły się w pięści, a potem w przemoc bardziej brutalną. Obserwowałem z dystansu, nie mogąc nic zrobić, gdy jeden z nich upadł na ziemię, krwawiąc. Nie wszyscy jednak byli tacy sami. W tym samym momencie zauważyłem inną grupę, złożoną głównie z kobiet i dzieci, które zebrały się wokół ogniska. W centrum tej grupy była młoda kobieta o imieniu Marta. Była drobna, ale jej oczy miały w sobie coś, czego nie widziałem u innych – determinację i spokój. Modliła się na głos, a reszta grupy słuchała jej z uwagą. Jej słowa były proste, pełne wiary i nadziei. Nie możemy stracić wiary. Jeśli mamy przetrwać, musimy trzymać się razem. Nie bójcie się, bo miłość i wiara są silniejsze niż strach. Jej głos niósł się w ciszy, a ja czułem, jak jej słowa docierają do mnie. Patrzyłem na to, co działo się wokół. Brutalność, desperację, ale także te małe, jasne iskierki nadziei, które reprezentowała Marta i jej grupa. W tym momencie znów pojawił się mężczyzna w bieli. Tym razem stanął obok mnie, patrząc na to, co widziałem. Widzisz, nawet w największym chaosie i ciemności są ci, którzy wybierają dobro. To oni niosą światło, nawet jeśli wydaje się, że nikt tego nie widzi, powiedział cicho, ale jego słowa miały ogromną siłę. Patrzyłem na niego z pytaniem w oczach. Ale to nie wystarczy, prawda? Tylko garstka nie uratuje świata. Spojrzał na mnie z uśmiechem pełnym ciepła, choć w jego oczach wciąż widziałem smutek. Nie chodzi o ilość, ale o jakość. Każdy, kto wybiera miłość zamiast nienawiści, jest iskrą, która może zapalić ogień. Ale muszą być tacy, którzy tę iskrę pielęgnują. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, świat wokół mnie znów zaczął się zmieniać. Świat wokół mnie zmienił się ponownie. Tym razem w sposób bardziej subtelny. Zamiast nagłego wiru czy wstrząsu poczułem delikatne ciepło, jakby wszystko wokół mnie przekształcało się w spokojny, niemal medytacyjny stan. Znalazłem się w miejscu, które trudno opisać. Przestrzeń była jednocześnie nieskończona i intymna, jakby była stworzona tylko dla mnie. Mężczyzna w bieli stał naprzeciw mnie, Tym razem bliżej niż wcześniej. Jego spojrzenie było łagodne, ale pełne powagi. Wiedziałem, że to, co powie teraz, będzie miało kluczowe znaczenie. Zastanawiasz się, dlaczego to wszystko widziałeś? Zaczął, jakby czytał w moich myślach. Dlaczego pokazaliśmy ci upadek, chaos i ciemność? Przytaknąłem, choć wciąż czułem ogrom pytań w swojej głowie. Nie musiałem ich jednak wypowiadać. On zdawał się znać wszystkie odpowiedzi. To, co widziałeś, nie jest wizją przyszłości, która musi się wydarzyć, kontynuował. To jest ostrzeżenie. Świat, który widziałeś, to odbicie ludzkich wyborów. Każda decyzja, każde działanie ma znaczenie. Destrukcja, której byłeś świadkiem, nie zaczyna się od wybuchów czy wojen. Zaczyna się w sercach ludzi, od dumy, chciwości, braku przebaczenia. Słuchałem go z uwagą, czując, jak każde słowo wnika głęboko w moją świadomość. Czułem ciężar tych słów, ale jednocześnie było w nich coś pocieszającego. Nie wszystko było stracone, ale co ja mogę zrobić? Zapytałem w końcu, przerywając ciszę, która zawisła między nami. Jestem tylko jednym człowiekiem. Jak mogę zmienić coś tak wielkiego? Mężczyzna uśmiechnął się lekko, jakby spodziewał się tego pytania. Wielkie zmiany nie zaczynają się od tłumów, powiedział cicho. Zaczynają się od jednostek. Każdy akt miłości, każdy wybór dobroci jest jak kamyk wrzucony do wody. Fale, które tworzy, mogą dotrzeć dalej, niż możesz sobie wyobrazić. Spojrzałem na niego, próbując zrozumieć głębię jego słów. Czyli mam po prostu być dobrym człowiekiem? To wystarczy. Jego spojrzenie nabrało intensywności. Bycie dobrym człowiekiem to nie tylko wybór, to zobowiązanie. Wymaga odwagi, by wybaczać, kiedy inni trzymają urazę. Wymaga siły, by pomagać, kiedy inni odwracają wzrok. I wymaga pokory, by przyznać, że nie wszystko można zmienić od razu, ale każde działanie ma znaczenie. Poczułem, jak coś we mnie się zmienia. Jego słowa były proste, ale miały w sobie moc, której wcześniej nie rozumiałem. Zdałem sobie sprawę, że to, co widziałem, chaos, zniszczenie, ale także małe akty dobroci, nie było tylko wizją. To było przypomnienie o sile, jaką każdy z nas nosi w sobie. Pamiętaj, powiedział na koniec, kładąc dłoń na moim ramieniu. Zmiana zaczyna się od ciebie, ale twoje czyny mogą zainspirować innych. To nigdy nie jest tylko o jednym człowieku. Z tymi słowami odszedł. Jego postać powoli rozpłynęła się w świetle, a ja poczułem, jak świat wokół mnie zaczyna się rozjaśniać. Kiedy świat wokół mnie rozjaśnił się, nagle poczułem, jak moje ciało staje się ciężkie. Było to zupełnie inne uczucie niż wcześniej, jakby grawitacja, od której byłem uwolniony przez cały czas tej dziwnej podróży, nagle powróciła z całą swoją mocą. Powoli otworzyłem oczy, a moim oczom ukazał się widok, który wydał mi się niemal obcy.
Biały sufit, jarzeniówki, zapach sterylności, szpital. Leżałem na łóżku, otoczony przez maszyny, które wydawały ciche, rytmiczne dźwięki. Moje serce biło spokojnie, choć wciąż czułem, jakby coś ściskało mnie w piersi. Rozejrzałem się po pokoju. Na krześle obok mojego łóżka siedzieli moi rodzice, oboje z wyraźnym zmęczeniem na twarzach, ale również z ulgą w oczach, kiedy zobaczyli, że się budzę. Kazik! Zawołała moja mama, podnosząc się z miejsca i chwytając moją dłoń. Jej dłonie były ciepłe, choć lekko drżały. Myśleliśmy, że cię stracimy. Nie wiedziałem, co powiedzieć. Wszystko, co widziałem i czułem podczas tej dziwnej podróży, wciąż rezonowało w mojej głowie. Ale zanim zdążyłem cokolwiek wyjaśnić, drzwi otworzyły się, a do pokoju weszła pielęgniarka i lekarz. Panie Jastrzębski, powiedział lekarz z profesjonalnym, ale uprzejmym tonem. Miał pan dużo szczęścia. Pańskie serce zatrzymało się na kilka minut podczas tego incydentu. Reanimacja była trudna, ale udało się przywrócić krążenie. Jak się pan czuje? Przez chwilę nie mogłem odpowiedzieć. Jak miałem opisać to, co widziałem? Czy to w ogóle miało jakiekolwiek znaczenie? Czy ktoś by mi uwierzył? W końcu kiwnąłem głową. Trochę oszołomiony, ale dobrze. Dziękuję, doktorze. Lekarz uśmiechnął się i spojrzał na monitory, sprawdzając moje parametry. To normalne po takim zdarzeniu, ale proszę pamiętać, że to poważne ostrzeżenie. Pańskie serce jest zdrowe, ale organizm ma swoje granice. Proszę o tym pamiętać. Po jego słowach w pokoju zapadła cisza. Moja mama przytuliła mnie, a ja poczułem jej łzy na moim ramieniu. Ojciec stał z boku, starając się zachować spokój, ale widziałem, że i on był poruszony. Leżąc tam, w ciszy, czułem ciężar nie tylko tego, co fizycznie przeszedłem, ale przede wszystkim tego, co zobaczyłem. Wizje, które wydawały się tak odległe, były teraz jak echo, które nieustannie powracało do mnie. Słowa mężczyzny w bieli wciąż dźwięczały w mojej głowie. Zmiana zaczyna się od ciebie. Nie byłem pewien, co dokładnie powinienem zrobić. Jak miałem żyć teraz, wiedząc to wszystko. Ale jedno było pewne. Nie mogłem zignorować tego, co zobaczyłem i co czułem. To nie było tylko przypadkowe zdarzenie. Było w tym coś głębszego, coś, co musiałem zrozumieć i czym musiałem się kierować. Pielęgniarka wróciła, by podać mi leki i sprawdzić moje ciśnienie. Miał pan anioła stróża, panie Jastrzębski, powiedziała z uśmiechem. Takie sytuacje rzadko kończą się dobrze. Jej słowa sprawiły, że serce zabiło mi mocniej. Może rzeczywiście miałem anioła stróża? Może mężczyzna w bieli nie był tylko wytworem mojej wyobraźni? Nie miałem odpowiedzi, ale wiedziałem jedno.
Moje życie od tego momentu miało wyglądać inaczej. Powrót do codzienności nie był łatwy. Kiedy opuściłem szpital, wszystko wydawało się takie samo. Te same ulice Katowic, ci sami ludzie mijający mnie na chodniku, te same rytuały dnia. Ale we mnie coś się zmieniło. Świat wokół wyglądał teraz inaczej. Każdy mały gest, każde spojrzenie zdawało się mieć większe znaczenie. Wszystko, co widziałem podczas tego dziwnego doświadczenia, wciąż powracało do mnie w snach i chwilach ciszy. Początkowo czułem się zagubiony. Jak miałem wprowadzić zmiany, o których mówił mężczyzna w bieli? Jak jeden człowiek mógł wpłynąć na coś tak ogromnego? Przez kilka dni chodziłem jak w transie, starając się zrozumieć, co powinienem zrobić. Nie byłem żadnym bohaterem. Nie miałem nadzwyczajnych umiejętności ani możliwości, by dokonać wielkich czynów. Ale wtedy przypomniałem sobie jego słowa. Każdy akt miłości jest jak kamyk wrzucony do wody. Zacząłem od rzeczy małych, niemal niezauważalnych. Na przykład, kiedy wróciłem do pracy, postanowiłem pomóc nowemu pracownikowi, który miał trudności z wdrożeniem. Nikt inny nie zwracał na niego uwagi, a on wydawał się zagubiony. Podeszedłem, pokazałem mu, jak wykonywać zadania i zaoferowałem wsparcie, jeśli czegoś nie zrozumie. Na początku patrzył na mnie z nieufnością, ale z czasem jego twarz rozjaśnił uśmiech, a jego praca stała się bardziej efektywna. W weekendy zacząłem angażować się w działania lokalnej społeczności. Zorganizowałem zbiórkę żywności dla potrzebujących w naszej dzielnicy. Nie było to nic wielkiego. Kilka ogłoszeń, rozmowy z sąsiadami, zapełnienie kilku pudełek jedzeniem. Ale kiedy zobaczyłem wdzięczność w oczach ludzi, którzy otrzymali pomoc, poczułem, że robię coś ważnego. Pewnego dnia, gdy rozdawaliśmy paczki z jedzeniem, starsza kobieta złapała mnie za rękę. Jej oczy były pełne łez. Nikt wcześniej nie pomyślał o takich jak ja, powiedziała cicho. To wiele dla mnie znaczy. Te słowa wryły się w moją pamięć. Zrozumiałem, że zmiana rzeczywiście zaczyna się od małych gestów, od ludzi, których spotykamy każdego dnia. Nie musiałem zmieniać świata w jeden dzień. Wystarczyło, że dawałem coś z siebie, krok po kroku. Nie dzieliłem się swoją historią z nikim poza najbliższymi. Nie chciałem być postrzegany jako ktoś wyjątkowy ani wzbudzać sensacji. To, co przeżyłem, było dla mnie zbyt osobiste, zbyt głębokie. Wiedziałem, że prawdziwą wartość mają nie słowa, ale czyny. Każdego dnia starałem się pamiętać o tym, co widziałem, o zniszczeniu, chaosie, ale także o nadziei i sile miłości. Przypominałem sobie Martę, która modliła się wśród ruiny i jej słowa, które wtedy dotarły do mojego serca. To one, wraz ze słowami mężczyzny w bieli, stały się moim drogowskazem. Dziś żyję inaczej. Moje życie może wydawać się zwyczajne, ale w każdym jego aspekcie staram się wprowadzać te małe zmiany. Nie wiem, czy to wystarczy, ale wiem jedno. Jeśli każdy z nas zrobi choć trochę, świat może stać się lepszym miejscem.
A to jest coś, co warto robić.